Cześć, z tej strony Staszek.
I Amelia.
Moi drodzy, podsumowujemy grę Mr. Jack, czyli Kuba Rozpruwacz. Cóż można o tej grze powiedzieć? Jest to faktycznie gra dedukcji, ale myślę, że też trochę gra szczęścia.
Nawet dość mocno bym powiedziała.
Dość mocno. W dużej mierze musimy reagować na to, jakie karty dochodzą i myśmy się spotkali z kilkoma takimi partiami, które były fajne, które były emocjonujące do końca, jak w szachach. Popełnisz błąd, to jest taka gra błędu. Popełnisz błąd, przeciwnik go wykorzysta. Mam nadzieję, że wykorzysta, tak? W tej grze myślę, że największym jakby problemem jest to, że nie zawsze jesteśmy w stanie móc zareagować na to, co dają karty. Bo czasami po prostu wychodzi tak, że najczęściej w moim przypadku, jako że zawsze jestem uciekającym, jest tak, że jeżeli ja wiem na przykład teraz, że wychodzą takie cztery karty, czyli wiem, że teraz będą takie cztery ruchy i wiem, że następny mój ruch jest pierwszy i jestem na przykład jednym nie z tych czterech kart, czyli żółty, zielony, czerwony albo pomarańczowy, biorąc pod uwagę podstawowe, to będę w tym momencie zawsze dążył do tego, żebym ja był schowany w ciemni i schowany i dostosowane wszystkie wyjścia tak, żebym mógł uciec. Czyli tak muszę kombinować, żeby tę grę wygrać. Więc jeżeli karty nie dochodzą, to karty determinują, czy ja chcę być schowany w cieniu, czy ja chcę być oświetlony. I w sumie nie byłoby z tym nic złego, oprócz faktu takiego, że nam się trafiały chyba z 3 albo 3 razy, 4 razy zdarzyło nam się tak, że już w drugiej rundzie udawało mi się uciekać. Bo tak, że jakoś się podzieliliśmy, że mi się dobrze gra uciekającym, Ameli dobrze się gra ścigającym. I faktycznie, i teraz dlaczego mówimy o tym jako mały problem? Ponieważ taka rozgrywka nie jest satysfakcjonująca ani po jednej, ani po drugiej stronie. Ja na przykład nie czuję fanu z tego, że w drugiej rundzie udało mi się uciec, bo karta mi doszła. Kompletnie jakby mogłem do tego trochę dostosować się, ale czasami nawet nie jestem w stanie nic zrobić. Po prostu karta dochodzi tak idealnie pięknie, że w pierwszej rundzie otworzę sobie wejście w łaz, przesunę sobie na przykład barierę i już mam otwarte wszystko, żeby inna moja postać zrobiła raz, dwa, trzy. Tak? To jest wszystko czasami zależne od szczęścia. Ale to są takie, bym powiedział, nad przypadki niszowe. To nie jest tak, że zawsze będzie tak, że jesteście w stanie w drugiej rundzie uciec. Czasami w trzeciej, czasami w czwartej. Czasami, tak jak widzieliście u nas, przez całą rozgrywkę można ukrywać się wśród światła. Inną moją obserwacją jest to, że im mniej osób muszę ukrywać w świetle, jest mi łatwiej, ale im więcej osób Amelia, inaczej, im mniej osób ja wiem, że Amelia nie wie o tym, że jest uciekinierem, czyli ona po prostu nie wie, że jest anonimowa, to mi jest łatwiej utrzymać ich przy świetle i iść na długość, ale jeżeli mam więcej osób, o których Amelia nie wie, to łatwiej mi jest kombinować właśnie z ucieczką.
No ale mi się wydaje, nie wiem, co ty o tym sądzisz, ale że tutaj naprawdę, no po prostu czasami ta losowość potrafi trochę popsuć fun.
Potrafi dokopać. Rzeczywiście no, zdarzały się takie partie, tak jak Staszek mówi, że druga runda i ucieczka, na którą ja nic nie mogłam poradzić. Tutaj ten pierwszy ruch otwierający w ogóle rozgrywkę, należący do mnie, czasami działa bardzo na moją niekorzyść, bo on jest całkowicie w ciemno. Ja nic nie wiem. Dopóki Staszek nie zacznie przesuwać swoich pionków, no to ja tak trochę strzelam. No gdzieś coś muszę przesunąć. I zdarza się, że przesunę tak, że niechcący pomogę. No nie mam na to wpływu.
Tak. Z mojej perspektywy też to tak wygląda, że po prostu ścigający zawsze stara się dążyć do takiej równowagi pomiędzy liczbą pokazujących, liczbą oświetlonych, a nieoświetlonych pionków, o których nic nie wie. Bo wtedy jest szansa na eliminację szybką.
Sporo zależy od tych kart, tych niewinności, dlatego że kto oglądał rozgrywkę, to widział, że ja mając 4 karty, miałam tylko jedną, która mi się przydała i ona była na samiutkim końcu.
Też. Tak.
Wszystkie inne były mi zbędne, więc to jest też taka trochę pułapka. Można się przejechać na tym Sherlocku, że człowiek chciał sobie pomóc i nic z tego. No ale no cóż, no taka gra. Ten przypadek bywa bardzo wkurzający, bywa bardzo frustrujący, ale on nie występuje zawsze, bo tak zaczęliśmy od narzekania, a otworzyliśmy tym tematem, dlatego że wydaje nam się, że właśnie ten przypadek i te krótkie rozgrywki powodują, że wiele osób jest negatywnie nastawionych do tej gry, bo słyszeliśmy, że wiele osób już kiedyś, dawno temu próbowało i więcej nie chcą.
Czasami czuję... No.
I to może być to. My też czuliśmy tę taką frustrację, że no zaraz, ale my jeszcze nie zorientowaliśmy się w ogóle, co chcemy robić i już Jack uciekł. No co to jest za gra?
Tak.
Gdzie tu jest satysfakcja? Ale te długie rozgrywki zależą trochę od szczęścia, ale trochę też od tego, z kim się gra, czy te dwie osoby jakby w podobny sposób kombinują i czy to faktycznie jest taka przepychanka, gdzie do tej ostatniej rundy, czy przedostatniej rundy nie wiadomo, mózgi parują i naprawdę można się wysilić trochę przy tej grze.
Znaczy tak, na pewno nie jesteście w stanie, gra nie może skończyć się nigdy w pierwszej rundzie, ponieważ w pierwszej rundzie zawsze zaczynamy z oświetlonym Jackiem. Ale po prostu jeżeli wygrywacie w drugiej rundzie, jest to na 95% szansa na to, że to jest po prostu przez szczęście. Tak się ułożyły karty, oczywiście temu szczęściu można pomóc. Tak jak mówiłem, jeżeli...
A jak ktoś bardzo dobrze zna grę, to pewnie już ma plan, którą postać na początku gdzie przesunąć, żeby absolutnie nic się nie zmieniło, ale no my aż tyle jeszcze nie graliśmy.
Tak. Jeżeli w pierwszej rundzie gracz uciekający ma do dyspozycji i gościa, który przesuwa wyjścia, i gościa, który przesuwa bariery, a tak nam się trafiło, że Amelia zostawiła mi w którejś rozgrywce te dwie te dwie persony, to ja sobie właśnie robię z zablokowania tutaj nagle odblokowanie pełne. To oznacza, że teraz mogę wiele osób postawić na przykład dla zmyłki na tych włazach, żeby Amelia nie miała pojęcia zielonego, którą osobę powinna ścigać, czy co blokować, żeby mi to zabezpieczyć. Potem w drugiej rundzie się okazuje, że jestem jednym z tych czterech kolorów, który stał blisko i może sobie po prostu bez problemu uciec.
Tak, fajne jest też to, że można podpuścić współgracza, można tak rozprowadzić pionki, żeby ten goniący, ścigający był pewien, że jesteśmy na przykład postacią niebieską i żeby uznał, że to już jest taka prawie 100-procentowa pewność i on już sprawdza.
To się może zdarzyć. Tak. Nawet trzeba. Tak, ale też zauważ, że im więcej wiemy o grze, tym na przykład jesteśmy w stanie zapobiec właśnie takiej sytuacji.
I przegrywa.
Jeżeli w pierwszym rozdaniu masz te dwie osoby, zawsze je rozbijaj. Nigdy nie dawaj graczowi uciekającemu możliwości zagrania tymi dwoma kartami naraz. Na przykład. To taka mechanika, która zauważam.
Ale to jest takie sobie gdybanie. Różnie to bywa, wszystko zależy od tego, jakie postaci doszły, czy za chwilę tasujemy, czy nie tasujemy, bo to też ma duże znaczenie.
Też.
Zdarzały się nam takie rozgrywki, gdzie karty bardzo fajnie podchodziły i bardzo tak płynnie nam się grało, nikt nie miał jakiejś dużej przewagi. Naprawdę do samego końca kombinowaliśmy, a zdarzały się takie rozgrywki, gdzie te karty przychodziły w takiej kolejności, że no ani ja nie byłam zadowolona, ani Staszek nie był zadowolony i tak przesuwaliśmy, te pionki przesuwaliśmy, żeby skończyć po prostu tę rozgrywkę.
Zazwyczaj rozgrywka właśnie doprowadzająca do ósmej rundy i kiedy ja uciekający próbuję wygrać na światło, czyli na oświetlenie. Cały czas, przez całą grę, zobaczcie, jaką prowadziliśmy, byłem cały czas oświetlony. Do tego dążąc, wydaje mi się, że jest łatwo, ponieważ mimo, że sobie odcinamy drogę ucieczki, wtedy ścigający wie, że nie musi martwić się o wyjście, ale z drugiej strony dalej cały czas musi się martwić o to, że nie wie, który z tych oświetlonych padawanów jest tym uciekinierem, tak? I co ciekawe, już od drugiej rundy Amelia wiedziała, że jest ich tylko trzech. A mimo to przez 6 rund nie udało jej się w żaden sposób odkryć pozostałych, tak? Żeby mieć na 100% pewność, że
Co najwyżej od trzeciej mogłam.
no nie pamiętam, druga, trzecia, coś było takiego, że rzeczywiście bardzo szybko miałeś już tylko trzech. Ale właśnie zmierzam tylko do tego, to nieważne jaki przypadek był, że no kurczę, wydaje mi się, że ucieczka od tego światła jest trudna. W sensie spowodowanie, żeby dwie czy trzy postacie, o których nie wiesz, odciągnąć od tego światła, bo jak patrzę właśnie na twoje decyzje różne, czy możliwości, jakie masz, to faktycznie czuję się trochę, że jest to dość ograniczone, ale to też mówię, wszystko zależy od tych kart.
Ale też nie przesadzajmy, to nie są szachy, tak?
Tak. Tutaj też pokazujemy wam przy okazji 6 dodatkowych postaci, które dochodzą z dodatkiem.
To jest tylko gra.
Taki oto dodateczek jest dostępny. Też na Rebelu możecie go dostać. Znaczy od Rebela, w sensie jest spolszczony, tak? Też mam do niego instrukcję osobną. One, te postacie, to dopiero robią rozpierduchę. One mają tak potężne moce, na przykład ta postać, to jest według mnie przegięcie. Ona potrafi ruszać się o 6. Ale nie potrafi...
Ale za to nie korzysta z kanałów.
Tak.
Są to całkowicie nowe właściwości tych postaci, te dodatkowe opcje.
Jeszcze nie wszystko przetestowaliśmy, dlatego też nagraliśmy Wam wersję podstawową, bo po pierwsze tak uznaliśmy, że to jest ta bardziej właściwa wersja, po drugie jeszcze ich nie czujemy. Na razie mogę powiedzieć szczerze, że ten dodatek nas nie zachwycił, ale może być tak jak i z podstawką, że po prostu trafiliśmy na te kilka tych kiepskich rozgrywek, a jak pogramy trochę dłużej, trafimy na te, gdzie gramy więcej partii, więcej kolejek, rund.
Mhm. Jeszcze.
O, tego słowa mi brakowało.
Rund.
I wtedy poczujemy, że to ma sens.
Ale też jeszcze
Musimy się nauczyć z nich korzystać,
trzeba jeszcze dodać jedno, że ten dodatek również wprowadza całkowitą zmianę w ustawieniu początkowym.
co też nam się nie spodobało do końca.
Na zmianę ustawiamy swoje pionki na tej planszy, gdzie chcemy. Do tej pory ustawienie było tak zrobione, no wiadomo, bo to było sprawiedliwe ustawienie. To początkowe ustawienie, które widzicie, które sugeruje nam tutaj instrukcja, jest super pod tym względem, że tutaj jest sprawiedliwie dla każdej postaci, która tutaj stoi. Tak? Żadna postać w tym układzie nie jest w stanie uciec od razu, chyba że tam naprawdę pojawią się jakieś wyjątkowe sytuacje, wyjątkowo jakoś te karty się nieszczęśliwie ułożą, że się uda.
Ale zdarza się.
Ale jest sprawiedliwie i tylko właśnie pod kątem tego mówię o tym, bo jest to wiele sprawiedliwiej niż to, kiedy sami układamy sobie te kostki, te żetony. Ja zawsze będę dążył do tego jako uciekinier, żeby stawiać je, kurczę, tutaj, żebyś miał jak największy mindfuck.
Tak, to jest coś, co mnie boli, że rzeczywiście w dodatku tam w instrukcji nie jest napisane, że nie można stawiać na wlotach do kanałów i jakoś tak, kiedy graliśmy, to czułam, że to jest dość niesprawiedliwe dla mnie.
Wszędzie można. Tak.
Bo ja też mogę się stawiać na kanałach, ale dla mnie to jest mniej korzystne niż dla ciebie, kiedy z kanału jesteś w stanie uciec jednym ruchem.
Mhm. Tak jest. Więc to, a żeby to nie było, że to jest tak losowo, bo tu chodzi o to, że na początku tak patrzymy na te dwa układy.
Ale no,
Na początku Amelia, jako, znaczy detektyw, stawia jednego pionka, potem ja stawiam dwa pionki, potem Amelia stawia jednego pionka i na odwrót. Potem ja jednego, Amelia dwa i jednego. I w taki sposób rozkładamy. Nie, że sobie zdecydujemy, gdzie chcemy, tylko po kolei rozkładamy tak pionki, żeby nam pasowało. Tak wygląda. Jeśli chodzi o włazy i o latarnie, wszystko zostaje tak jak w standardowej grze, tylko zmienia się układ postaci. Jeden skacze, drugi odpycha przy swojej bliskości, oni uciekają. Robią różne rzeczy, nawet mamy taką dodatkową blokadę, ten oto potrafi stawiać, co jakby dodaje nam dodatkowych opcji zablokowania drogi. Jedyny wyjątek jest taki, że nie wolno postawić tutaj. Tak to zawsze można postawić gdzie się chce między dwoma szarymi polami.
ta postać dodatkowo potrafi korzystać z zdolności innych postaci, nie tych, które są w grze, ale tych pozostałych.
Tych pozostałych. Tak.
Więc wtedy jest dużo kart i dużo zamieszania.
I dużo losowości znowu, bo nigdy nie wiesz, którą postać przejmie.
Ale jest ciekawie, jeśli dwie osoby, przy dobrym układzie, oczywiście przy dobrej kolejności kart, jeśli dwie osoby dobrze wykorzystują umiejętności kart, to naprawdę jest fajnie, bo wiecie, my tak sobie trochę narzekamy teraz, jak gadamy, ale to nie jest tak, że my narzekamy, bo nam się nie podoba, dlatego że Bywają problemy i mówimy o nich, ale sama gra nam się podoba, dobrze nam się grało i na pewno będziemy grać, będziemy jeszcze testować ten dodatek.
Tak.
Chociaż nie wiem, czy będziemy go pokazywać, trochę wątpię, no chyba że naprawdę tak bardzo będziecie chcieli, będzie was taki tłum chciał, że przekonacie nas.
No gameplay jest dokładnie, dokładnie taki sam, tylko są inne postacie i inne zdolności. To jest jedyna różnica. Pokazuję wam też przy okazji instrukcję, która moim zdaniem jest bardzo fajnie przeredagowana. Bardzo mi się podoba też to, że tutaj możemy sprawdzać, nie wiem, czy robię rozpierdziel, instrukcję, a z drugiej strony mamy cały czas otwartą mapkę, wiemy jak układać. I do tego się instrukcja odnosi. Bardzo mi się podoba ten tak zwany FAQ, czyli najczęściej zadawane pytania. Przypadki, kiedy mieliście jakiekolwiek wątpliwości, one tutaj były wszystkie niemalże ujęte tutaj.
Nie wydaje mi się, żebyśmy mieli jakiś problem, jakikolwiek problem.
Tak. Wszystkie specjalne, bo wiadomo, jest tyle tych zdolności, jak one się pomieszają, to jest dużo permutacji możliwości, tak?
No na początku jest troszkę tak, wiecie, ale zaraz, moment, to ja muszę teraz sprawdzić jeszcze raz w instrukcji, ale potem to szybko i płynnie się uczymy.
Taki chaos, tak dużo możliwości ogólnie.
Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której wypadałoby powiedzieć, tylko ja chyba będę musiała Wam zdjęcie zrobić, bo teraz nie zobaczycie.
No na słowo honoru, tak?
Tak, to jest karta podstawowa, to jest karta dodatku, bo tego nie widzicie chyba.
Nie zobaczą, nie zoomujesz, ale to chodzi o to, że na słowo mogą uwierzyć.
No nie. Minimalnie różnią się odcieniem.
Minimalnie, tak. Czy to przeszkadza w rozgrywce, czy nie? Ja zauważyłem, że kompletnie, kompletnie nie przeszkadza, jeżeli na przykład, bo te zawsze na stole trzymamy, tak?
Jak komu?
Ale zauważyliśmy, że wystarczy schować je pod stół i tylko podawać po jednej karcie. I już nie ma problemu z tym, bo to jednak dużo podpowiada, czy to jest dodatkowa, czy nie.
Tak, ale od razu mówimy o tym, jeśli macie graczy, którzy bardzo, bardzo zwracają uwagę na takie rzeczy jak odcień, na to, jak z której strony jest karta przetarta, bo to jest ta jedna karta, ponieważ ona ma przetarcie w prawym górnym rogu 2 cm od góry, to może być pewien problem, bo różnica jest zauważalna, ale no nie wiem, może my się czepiamy, może inni tego nie widzą.
Tu tak samo. No dla mnie ogólnie oszukiwanie w grach jest bez sensu, ale jeżeli macie wśród swojego towarzystwa gościa, graczy, którzy...
Ciężko powiedzieć. Ale to nawet nie chodzi o oszukiwanie, tylko o to, że jedni takie rzeczy zauważają, inni kompletnie nie.
Poczekaj.
Oni widzą zieloną kartę i koniec.
Dobrze, zgadzam się z tym, tylko ja zaznaczam jeszcze wątek tego, że no, zdarzają się w towarzystwie ludzie, którzy lubią wygrywać poprzez nie blef, czyli granie z zasadami i blefowanie, pokazywanie ruchem swoim, że jestem kimś innym i sugerowanie, że masz mnie złapać, tylko po prostu lubią na przykład, o, nikt nie patrzy, podejrzę kartę, o, nie? Na tej zasadzie. To na pewno nie jest gra dla takich osób, które lubią, mają skłonności do oszustw, tak? Nie spojrzysz, to ci pionek przesunie, bo mu nie pasuje. No ale to tyczy się w sumie wszystkich gier, ale w tej grze naprawdę to może bardzo dużo zmienić, tak?
To chciałem tylko powiedzieć. Ale ogólnie wydana jest bardzo ładnie, plansza jest sztywna, dobra, karty są grube, tak? Wypraskę możesz oczywiście pokazać.
Właśnie chciałam pokazać, próbuję rozebrać pudełko. O, proszę.
Rozbieraj pudełko. Tu wypraski w sumie nie ma, ale właśnie dlatego chciałbym powiedzieć, że dziwne jest, że tu jest bardzo fajna taka klimatyczna wypraseczka, a tu jest biały karton.
Nic nadzwyczajnego, tak? Jest sobie... O, tak to sobie mogę zapukać. A tu jest goło.
Czemu?
Znaczy, nie przeszkadza nam to w ogóle, ale...
Ale różnica jest, tak? Wizualnie mi się podoba. Nie podoba.
Podstawka, dodatek mieszczą się w tym pudełku, więc jak chcecie, to przepakowujecie.
Tak. Albo odwrotnie. A nie, odwrotnie będzie ciężko.
Odwrotnie niekoniecznie.
Tu chyba się nie zmieszczą wszystkie karty.
Przepakowujecie pudełko gdzieś albo do śmieci, albo gdzieś do szafy i już. I macie jedno pudło.
To od razu dodam, że ona jest w 3 czy 4 językach, tak? Więc dlatego ona jest taka gruba. Ile to jest języków? 5 języków.
5.
No dlatego to jest takie grube. Ale tutaj instrukcja jest bardzo szybka, wszystko wytłumaczone jest bardzo ładnie tak samo. Także nie stwierdziłem chyba żadnej literówki, <laughs> chociaż już teraz nie pamiętam w sumie. Biorąc pod uwagę, jak szybka jest ta gra i gdzie naprawdę możemy rozegrać rundę w 15 minut, w 30 minut, w 5, jeśli <laughs> kompletnie karty nie podejdą, to takie gry rzeczywiście, no takie gry ja, jako człowiek, który nie lubi zbyt dużo niekontrolowanej losowości, jestem w stanie wybaczyć. Bo zrobicie szybką partię 10-minutową na zasadzie takiej, że coś wam nie wyjdzie i karta nie dopasuje i nie macie satysfakcji. My nie mieliśmy satysfakcji z rozgrywania do 2 rund, 3 rund.
Ale nie poddawajcie się wtedy, bo naprawdę może być dużo lepiej.
Tak. Więc w takich przypadkach po prostu zaczynacie grę jeszcze raz. Zmieniacie postać, bo zawsze dostaniecie inną postać, znaczy jedną z 8.
Ale trzeba przyznać, że pod tym względem my mieliśmy bardzo dobry start z tą grą, bo ileś pierwszych rozgrywek to były właśnie te dłuższe rozgrywki.
Tak.
Wcześniej niż tam czwarta, piąta runda nie było szans, żeby skończyć grę. Dopiero któraś tam była tą właśnie z ucieczką w drugiej rundzie i to był ten moment, w którym nas olśniło, że być może dlatego ludzie nie bardzo lubią tę grę. Niektórzy.
A ta postać jest perfidna. Muszę powiedzieć, 2 razy nią grałem, 2 razy nią uciekłem bardzo szybko, właśnie ze względu na fakt, że ona się mega szybko rusza, więc jak stawiacie ją blisko tych wyjść, to w sumie gracz ścigający nie wie. Jeżeli uzna, że ona jest niebezpieczna, ona ma zawsze 2 wyjścia, jeżeli sobie odblokuje. Oboma wyjściami może wyjść, tak? Także, no kurczę, perfidna postać też. No i jeszcze ostatnia na koniec ciekawostka. Zrobię jeszcze większy bajzel, ale to taka ciekawostka, bo ja sobie ją tak wykminiłem, analizowałem układ planszy. Ona jest symetryczna. Tutaj macie środek symetrii. Chyba przychodzi tak, tędy.
W sensie oś?
Oś symetrii. Środek symetrii. Dobrze mówię, bo w środku symetrii, jeżeli obrócimy tę planszę dokładnie tak,
A, mówisz o tym. A, bo ona jest całkowicie.
dostaniemy dokładnie identyczny układ. Więc ona ma środek symetrii, tak?
Tak, gra zaleca, z tego co pamiętam, że gracz uciekający siedzi tu, gracz goniący siedzi tam.
No tak.
Jak widzicie, zignorowaliśmy to.
Nie, nie, nie. Złoty to jest szukający, to jest uciekinier.
Czy jak siedzisz przy stole, to tam siedzi uciekinier z jednej z tych dwóch stron, a ty siedzisz tu. Żeby było zawsze po przeciwległej stronie stołu.
No tak, no w każdym razie raczej gra zaleca, żeby nie siedzieć koło siebie, co zignorowaliśmy, ale jak wasz współgracz lubi podglądać na przykład, jaką kartę właśnie wzięliście, to siedźcie daleko od siebie.
Tak. To siedźcie z daleka od niego. Moi drodzy, dziękuję wam serdecznie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znać, co wy sądzicie o grze, czy planujecie zakup, graliście, nie graliście. Dajcie znaka w komentarzach. My się żegnamy.
Jak wrażenia z dodatku, jak ktoś grał?
Tak. Dajcie znaka, wszystko w komentarzach, pogadamy z wami chętnie. Wielka piona, trzymajcie się i do zobaczyska w innych materiałach. Cześć!
Cześć!